Są takie zawody jak choćby saper, gdzie można pomylić się tylko raz. Ewentualnie, tak jak bohaterowie dzisiejszego odcinka, są zawody, w których można pomylić się raz na kilka lat. Oczywiście, że nie każdy przestępca to profesor z domu z papieru, ale jeśli intelektem możesz dorównać najwyżej włamywaczom z Kevina samego w domu, to możliwe, że ten zawód nie jest dla ciebie. Dzisiaj przedstawię Wam kilka historii, znajdą się również z naszego podwórka, które udowodniają, że przestępczość nie jest dla każdego. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi materiałami, naciśnij przycisk subskrybuj, a dzwonek znajdujący się obok pomoże Ci spersonalizować powiadomienia. Zachęcam również do dołączenia na naszą Facebookową grupę zbrodnia i kara. Zaczynajmy! Zacznijmy od historii z naszego kraju, o której część z Was może słyszała. Wydarzenie miało miejsce we Wschowej. Wschowa to niewielkie 13-tysięczne miasto położone w województwie lubuskim. To właśnie tutaj, 21 września 2017 roku, dokonano brawurowego napadu na stację benzynową. Choć słowo "brawurowy" jest tutaj użyte na wyrost. 34-letni mężczyzna wszedł do stacji benzynowej i używając noża postanowił zastraszyć pracownika, który akurat czytał gazetę czyli do tego momentu klasyczny napad. Poważne komplikacje dla złodzieja zaczęły się, kiedy pracownik stacji, pomimo informacji o trwającym napadzie, nie przestał czytać gazety. Czy to jest błąd, ja chciałbym poczytać? Skonfundowany przestępca podjął kolejne próby zastraszenia kasiera. Ten jednak niestrudzenie zaczytywał się w lekturze. Napastnik najwidoczniej był tak zdziwiony i do tego stopnia zbity z tropu, że postanowił po prostu opuścić budynek. Całość nagrały kamery monitoringu. Oczywiście pracownik o całym zajściu powiadomił policję, a ta po kilku godzinach zatrzymała 33letniego podejrzanego i znalazła przy nim nóż, którym próbował sterroryzować pracownika. Już po zatrzymaniu okazało się, że 7 września również 2017 roku mężczyzna ten w porozumieniu z 14-latką, która uciekła ze środka wychowawczego, okradł dwóch lokalnych jubilerów na kwotę 8000 złotych. Niewątpliwie sąd dał mężczyźnie sporo czasu na obmyślenie planu kolejnego spektakularnego napadu. Za taki czyn grozi nawet 12 lat. Generalnie, jeśli jesteś złodziejem, to nie zakładasz, że okradasz właśnie światowej sławy sprintera. Bo w ogóle, jakie jest prawdopodobieństwo, że trafisz właśnie na światowej sławy sprintera? Umówmy się bardzo małe. Więc o sporym niefarcie może mówić pewien francuski rabuś kieszonkowiec, działający w 1999 roku na lotnisku w Sewii. Upatrzył on grupkę osób i wykorzystując zamieszanie, postanowił ukraść bagaż podręczny lub portfel, tutaj źródła są rozbieżne, należące do Larego Wade'a, jednego z najszybszych biegaczy na 110 metrów przez płotki końca lat 90. Kiedy Wade rzucił się w pościg za złodziejem, został omyłkowo zatrzymany przez służby mundurowe. Kolejnym pechem złodzieja był fakt, że z Larym był również Maurice Green, jeden z najszybszych sprinterów na 100 metrów przełomu wieków, dwukrotny mistrz olimpijski, którego rekord życiowy wynosi 9,79. Zresztą na samych mistrzostwach świata w Sewilli, na które właśnie przyleciał, zdobył dwa złote medale. Rabuś nie miał szans, mimo przewagi 10 metrów nad ścigającym go greenem, został złapany na kolejnych 20. Hiszpańskie media okrzyknęły złodzieja najgłupszym złodziejem świata, a o wyczynie Grina rozpisywała się prasa na całym świecie. Kiedy parasz się przestępczością i pechowo trafisz na najszybszych akurat ludzi na tej planecie, to powinieneś się zastanowić nad zmianą zawodu, bo szczęścia to ty nie masz. W naszym kraju niedawno Anita Włodarczyk, czyli trzykrotna mistrzyni olimpijska w Rzucie Młotem, nakryła na gorącym uczynku złodzieja samochodów, który po krótkim pościgu wpadł w jej ręce. Pani Anita podobno na świeżo ręcznie wytłumaczyła Rabusiowi, że kradzież nie jest najlepszym pomysłem na życie, a następnie wezwała policję. Niestety lekkoatletka w czasie całego zajścia doznała kontuzji, która wykluczyła ją na resztę sezonu. Życzymy zdrowia. Teraz krótka historia jako dowód na istnienie karmy błyskawicznej. 26 września 2019 roku dyżurny z komisariatu w Międzyrzeczu Podlaskim otrzymał telefoniczną informację, że jeden z pracowników pobliskiego zakładu ma handlować nielegalnymi substancjami. Informator dodał również, że ów człowiek miał chować torebkę z białym proszkiem w bucie, a ów but znajduje się w jego szafce. Policja zgodnie ze sztuką podjęła interwencję i przeszukała szafkę, znajdując tam, właśnie w bucie, woreczek z amfetaminą, czyli wszystko teoretycznie się zgadza. Zgłaszający jednak nie przewidział jednej rzeczy. W szatni znajdował się monitoring, który policjanci postanowili przejrzeć i faktycznie zobaczyli, jak do buta chowany jest woreczek, a następnie but wkładany do szafki. Jednak nie przez właściciela, a przez zgłaszającego. Człowiek ten jako powód podał później chęć zemsty na koledze, z którym był w konflikcie. Nie wiemy, jaki wyrok dostał, ale za posiadanie nielegalnych substancji groziły mu nawet 3 lata pozbawienia wolności. Trochę jak w tym dowcipie, kiedyś z 20 zł w kieszeni można było wyjść ze sklepu z całym koszykiem zakupów, a teraz wszędzie ten cholerny monitoring. Grupa zawodowa Złodziei Samochodów, jak się okazuje, nie ma łatwego życia. Parę lat temu przekonała się o tym, zapewne ze względu na wiek dopiero raczkująca w tym biznesie para nastolatków. Cała akcja miała miejsce w Stanach Zjednoczonych w Nashville w stanie Tennessee. Jej bohaterami byli 15-17-latek, którzy postanowili, że dziś właśnie jest ten dzień, w którym ukradną samochód. Szybko, bo już przy pierwszej próbie okazało się to trudne zadanie. Na parkingu przy centrum handlowym chcieli z pojazdu wyrzucić kobietę, która przytomnie zaczęła krzyczeć i naciskać klakson. Niezrażeni jednak młodzieńcy postanowili spróbować ponownie. Za drugim razem wyrwali kobiecie wychodzącej ze sklepu kluczyki i wsiedli do jej samochodu. Problem pojawił się przy próbie odjechania. Jak się okazało, pojazd posiadał manualną skrzynię biegów, co dla tych ludzi okazało się równie skomplikowane, co odpalenie promu kosmicznego, więc zrobili to, co wydawało im się najlepsze w tej sytuacji raczyli się ucieczką. Jak się okazuje, to nie pierwsza tego typu sytuacja właśnie w USA. W 2014 roku również młodzi ludzie steroryzowali bronią 70-latkę, a następnie zaliczyli porażkę, próbując odjechać jej autem z manualną skrzynią biegów. W zeszłym roku, również w Stanach Zjednoczonych, wydarzyła się historia, której bohatera niekoniecznie zdefiniowałbym jako głupi, ale co najmniej dziwny lub szalony, lub również na swój sposób porządny. Już tłumacza. Pod jednym ze sklepów Beverton został skradziony samochód. Problemem był fakt, że w samochodzie na tylnej kanapie znajdowało się dziecko właścicielki pojazdu. I tu zaczyna się coś zupełnie absurdalnego, bo mężczyzna postanowił wrócić na parking i zaczekać na kobietę. Kiedy ta wyszła ze sklepu, złodziej oddał jej dziecko, nakrzyczał na nią, że zostawia dziecko samo w aucie, zagroził policjom i na koniec, jak gdyby nigdy nic, odjechał jej samochodem. Trudno to sklasyfikować. Niby złodziej, niby narwany, a jaki odpowiedzialny? Na naszym rodzimym podwórku również mamy historię złodzieja, który idealnie wpisuje się w tematykę odcinka. Otóż pewien 39-letni mieszkaniec Czemiernik włamał się do zaparkowanego Mitsubishi, ukradł z niego dokumenty, papierosy i piwo. Niestety ten ostatni łup okazał się zgubny, gdyż rabuś po wypiciu złocistego trunku, tutaj zaznaczę, że zabrał się za to od razu, usnął. Rano właściciel mógł zgłosić włamanie do samochodu oraz śpiącego w nim intruza. Sam zainteresowany tłumaczył się później, że chciał mu się zwyczajnie pić. Sprawca na pewno miał czas odpocząć od zgubnych napojów, bo za jego czyn groziło mu 10 lat pozbawienia wolności. Równie ważne jak to, co robi przestępca, jest to, z kim to robi. A niezbitym potwierdzeniem mojej tezy jest sytuacja z Szanghaju. Dwóch włamywaczy chciało dostać się do sklepu przez witrynę, w związku z tym musieli się jej pozbyć. Postanowili użyć do tego dość prymitywnej metody, jaką są cegły. Na nieszczęście rabusiów nie wszystko poszło tak, jakby sobie tego życzyli. Głównie dlatego, że jeden ze złodziei przypadkowo trafił drugiego w głowę, a ten padł na ziemię nieprzytomny. Niestety nie wiemy, jak cała historia dla obu panów się skończyła. Można w to też wrzucić inną historię, tym razem z USA i napad na bank. Bohaterowie tego skoku raczej nie oglądali tych filmów, w których rabusie umawiają się, że przez jakiś czas nie szastają forsą, aż policja przestanie węszyć. 23 marca 2011 roku doszło do steroryzowania kasjerów banku i kradzieży 62 tysięcy dolarów. Policja początkowo nie miała żadnych tropów, aż do czasu. Dwa dni po całym zdarzeniu jedna z poszkodowanych kasierek opublikowała na Facebooku post, w którym napisała I am rich b******, czyli jeśli ktoś nie zna kompletnie angielskiego, oznacza to jestem bogata. Suko. Jej chłopak z kolei napisał coś jeszcze głupszego, czego nie będę cytował, ale chodziło o wycieranie wydzieliń z twarzy 100 dolarówkami. W każdym razie to był moment, w którym policja uświadomiła sobie, że to była wewnętrzna robota i zatrzymała sprawców. Pamiętajcie, pieniądze lubią ciszę. Na koniec truskawka bądź wisienka na torcie przytoczy wpis ze strony Sulencińskiej Policji. Jeśli oglądacie Państwo seriale paradokumentalne, na pewno bardzo często zastanawia was, skąd biorą się ich pomysły na scenariusze. Na przykładzie służby policjantów śmiało możemy stwierdzić, że najbardziej twórczym scenarzystą jest nie kto inny jak samo życie. Przykład proszę bardzo. W piątek 20 maja bieżącego roku funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego wracali z oględzin miejsca zdarzenia dotyczyły one włamania i usiłowania kradzieży przedmiotów znajdujących się w pomieszczeniu gospodarczym jednej z posesji na terenie gminy słońsk. Z ustaleń policjantów wynikało, że sprawca bądź sprawcy zostali spłoszeni przez załączony alarm. Funkcjonariusze ustalili również, iż musieli oni poruszać się pojazdem Marki Renault. Oddalając się z miejsca zdarzenia uszkodzili bowiem auto, pozostawiając element nadkola. Po zakończonych czynnościach kryminalni postanowili przejechać się po pobliskich miejscowościach, licząc na złapanie tropu w sprawie. W jednej z wiosek zauważyli ciągnik rolniczy holujący osobowego Renault. Stan auta wskazywał, że miał on zdecydowanie ciężką noc. Jego szyba była rozbita, brakowało zderzaka i tylnej opony. W i przy aucie znajdowało się dwóch mężczyzn oraz kobieta. Po złożeniu wszystkich elementów układanki stało się jasne, że oto policjanci najechali na swoisty, gankolsena, który poprzedniej nocy usiłował dokonać kradzieży. Cała trójka została zatrzymana. Zebrany materiał dowodowy pozwolił na przedstawienie im zarzutu usiłowania kradzieży z włamaniem, a w przypadku dwóch mężczyzn, zarzut postawiony został w warunkach tzw. recydywy. Największe problemy przysporzył sobie jednak 34-letni kierowca pojazdu. Dodatkowo usłyszał zarzut kierowania pojazdem mechanicznym w stanie nietrzeźwości, a także posiadanie amfetaminy. Za popełnione czyny podejrzanym grozi kara, w przypadku kobiety do 10 lat pozbawienia wolności, a w przypadku dwóch mężczyzn nawet do 15 lat więzienia. Jeśli podobał Wam się taki luźniejszy odcinek, dajcie znać, mogę zbierać takie kwiatki i raz na jakiś czas robić materiał. Do zobaczenia!